Mamy też nóż, który jest również z krwi, z mięsa. Oh my... Czy ja mogę zrobić sto procent, czy tak nie za bardzo, co? No, siemanko, szanowatko, z tej strony Domi and welcome to Charlie the Steak. Dokładnie, moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w grę, w której to pojawił nam się stek. Jest to gra podobna do pan pomidorek kropka exe, pani cytrynka kropka exe, pan dynia kropka exe i ostatnio popularna pani ziemniak kropka exe. Ale dzisiaj pojawił się przed nami pan Stek, tak, pan Stek kropka exe. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich gierek, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał gry exe, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag stek. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Max, Maksymilian oraz Wojciech Jonas za te trzy piękne fanarty, bądź też mamy. Pozdrawiam! No a teraz lecimy z tym, bebe! Dobrze, moi drodzy, stek. Nie wiem, o co z nim chodzi. A, możemy go bić, dobra. Generalnie to jest tak, że ta gierka powinna już wyjść dwanaście lat temu, ale nie wyszła. Nie wiadomo też w sumie dlaczego. I ta gierka powinna wyjść na iPhony, na App Store, z tego co pamiętam. Z tego co pamiętam. Jednakże twórcy zrezygnowali z tej gierki, nie wiedzą też w sumie dlaczego. Teraz się robi głośno znowu o tej gierce. <laughs> Teraz się znowu robi głośno o tej gierce i wszyscy chcą, aby ona jednak wyszła i pojawiają się fanowskie właśnie takie produkcje. Level Switcher, nie wiem, co to jest w ogóle, rare. So you think you are a thought cock, let's see what you can do. Jakieś pięć coś potrzebujemy, medium, well done. Even your grandma is more aggressive than you are on this level. Dobra, czyli możemy go tutaj uderzać i on się musi chyba tak jakby zdenerwować. Mamy, moi drodzy, menu, settings, cheats. Okej, czyli później jakby co sobie cheaty załączymy, mamy minigry, quit, wyjście, save, możemy to zapisać, animation. Okej, okay, mamy młotek do tłuczenia mięsa. Jestem ciekaw, czy tutaj będą jakieś inne animacje. Wydaje mi się, że nie, że on został tylko i wyłącznie ubity właśnie takim młotkiem do mięsa. Następnie mamy nóż, więc uwaga, możemy, moi drodzy, to mięsko pokroić. To mięsko tak naprawdę nie żyje, ale możemy je pokroić.
Hej! I poszedł, moi drodzy, na talerz. Możemy go pokroić i na talerz z nim. Ja po prostu tutaj sprawdzam po dwie animacje, bo wydaje mi się, że może być coś takiego, że pojawi się jakaś inna animacja. Jednakże nie. Pojawił się kolejny stek i on myśli, że on jest wesoły, ale nie. Czy ja mogę... A mogę to też dotknąć! Do oka mu ostre! Nie! Dlaczego to jest takie smutne? Czekajcie, możemy go też upiec. To mięsko to boli! To mięsko to boli, zobaczcie, no. Oh my God. Kto wymyśla takie gry, to nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie jak kliknę tutaj, to najprawdopodobniej znowu będzie ten ostry sos, gdzie mu wlejemy do oczka. No niestety, no. Niego to boli. Co to jest w ogóle? To tutaj. To. Ja nie mam żadnego pojęcia. Tu jest w ogóle jakiś pieprz. Tu jest nóż, mogę to kliknąć, to i to. Opalarki nie ma. Dobra, animation. Co my tutaj mamy? Mamy, moi drodzy, mini games. trzy, dwa, jeden i tu... A ja za to otrzymuję punkty. Ale co ja za pomocą tych punktów będę mógł... Co ja za pomocą tych punktów będę mógł kupić, to nie mam żadnego pojęcia. Czy ja mogę tutaj coś kliknąć, żeby załączyć palnik czy coś takiego? Z tego, co mi się wydaje, to nie.
Junior, laleczka Chucky za tobą.
Kłamiesz. Od Lolek. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. W każdym bądź razie, wydaje mi się, że my po coś będziemy potrzebowali te ciasteczka. To są chyba ciasteczka, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Dobra. Okej. Czekaj, bo możemy rzucić też tu. On wtedy, on się wtedy robi smutny. Dostał między oczy! Ten był taki wolny, więc to było w sumie spoko. Ten też był taki wolny, więc to było w sumie spoko. Ten też jest wolny. No my god, on jest taki smutny. Aha, czyli nawet jak ja uderzę w prawo... Hej! Czyli nawet jak ja uderzę w prawo albo w le- lewo, to zawsze jest ta sama animacja z tego, co mi się wydaje. Znowu dostał między oczy. Ja myślałem, że ja po prostu miałem takiego cela przez Fortnite, ale jednak nie. To była po prostu tylko i wyłącznie taka animacja. Dobra, dostał po raz kolejny. O! A to się kończy. Hits dwadzieścia jeden, misses pięć. Mamy dwadzieścia jeden. Level switcher. Well done. Even your grandma is more aggressive than you are on this. A, ja to kupuję za te cztery chyba... Czekaj, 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 bo wydaje mi się, że ja tutaj mogę właśnie zmienić agresję chyba. Na razie jesteśmy na zielonym, później jest żółte i tak dalej. Tylko czemu? dziesięć tysięcy medium? Okay, this is starting to get interesting. You know how to cook. Pięć czegoś. Wydaje mi się, że się wtedy tutaj pojawią te animacje, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Bo znowu otrzymujemy to samo, widzicie? Znowu go kroimy. Ale mamy tylko i wyłącznie dwadzieścia jeden ciasteczek.
A ja potrzebuję dziesięć tysięcy albo sto tysięcy, albo to. Well done. Nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie my musimy jeszcze raz przejść na tą minigierkę i z tego, co mi się wydaje, my musimy wszystkich ogarnąć, żeby otrzymać jakieś nowe animacje. Nie może nam nikt uciec! My God. Mamy już jednego misa, nie? Jeden miss. No niestety. Ten był mega szybki. Ten jest mega wolny. Może być tak, że znowu się za chwileczkę pojawi jakiś mega szybki. Dokładnie, ale dostał, chyba dostał. Dobra. Następnie mamy tutaj kolejnego. Oh my god, jakie one są szybkie! No dobra, ten też dostał. Ten też dostał. Jeszcze mamy tego. Ten jest bardzo powolny. Teraz ja wiedziałem, że się pojawi mega szybki, nie? Ten jest taki średnio szybki. Ten jest taki średnio szybki. Ten jest taki średnio szybki, znaczy ten już był w sumie super szybki. Dokładnie. Moi drodzy, pominęliśmy jednego, ale może otrzymamy też za to coś fajnego. Dobra. O, już jest koniec muzyczki, widzicie? I jeszcze jeden się pojawił. Okej, jednego misa mamy. Ale czy ja mogę teraz... Nie mogę. Musimy, moi drodzy, chyba jeszcze raz. Ja sobie kliknę save. Nie wiem w ogóle, czy to działa. W każdym razie ja klikam jeszcze raz minigame i nie możemy pominąć ani jednego. I wtedy być może, jak będziemy mieli dwadzieścia pięć tych steków, to wtedy otrzymamy coś nowego. Nie wiem czemu, ale wiedziałem, że teraz się tutaj pojawi. Dobra, lecimy dalej, mając nadzieję, że nie pominiemy ani jednego. Tu jest kolejny. Mamy jednego misa. Oh my god, czemu ja zmisowałem takie proste, to ja nie wiem. Dobra, moi drodzy, ja klikam jeszcze raz minigame, ja to muszę przejść na sto procent, bo wydaje mi się, że my wtedy otrzymamy jakąś konkretną animację nową, bądź też level switcher. Mimo że my mamy cheaty, to wydaje mi się, że my to musimy przejść na sto procent, tak żeby otrzymać coś nowego. Jak sami widzicie, mamy już pięćdziesiąt siedem, to są chyba ciasteczka, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Oh my god. Oh my... Czy ja mogę zrobić sto procent, czy tak nie za bardzo, co?
Five minutes later.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Jeszcze jeden tam jechał! dwadzieścia cztery na zero. No i co, czy to się odblokowało? Ty, to nie działa, nie? Czemu to nie działa? Ale to nic. Wiecie dlaczego to nic? Bo my, moi drodzy, możemy wejść sobie do menu i mogę załączyć settings i cheats. Okej. Załączyliśmy cheaty. I co my teraz tutaj mamy? Level switcher. To nie działa. O. Mamy kolejny level. Moi drodzy, zobaczcie, to już jest całe z krwi. Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie, ale mamy coś takiego.
To już go zaczyna pomalutku boleć. Mamy też nóż, który jest również z krwi, z mięsa. To było scary. To było scary. Ponieważ on tak od razu został przepołowiony. Moi drodzy, mamy tutaj również palnik, który jest żółty. I dwa palniki. I on się robi cały czarny. I na patelnię z nim. Hej, mamy też pieprz, a wcześniej było to. A teraz mamy pieprz. Jeszcze sobie kichnął. Moi drodzy, kupujemy kolejne. So you think you are the I thought cook, coś tam. Medium. Kupujemy kolejne chyba, z tego co mi się wydaje. Rare? O, mamy! Mam... Czekaj, bo albo jesteśmy na trzecim, albo na ostatnim poziomie. Zobaczcie, jak on już wygląda. To jest chyba ostatni poziom. Czekaj, well done. Ja sobie wybiorę teraz to, to jest ten pierwszy. Następnie bierzemy medium. Jest na drugim, ale powinny być cztery poziomy, nie? A jak ja kliknę tutaj rare, so you think you are a thought cook, let's see what you can do. Patrz, ja sobie kliknę kilka razy. To to i tak chyba nie działa, nie? Dokładnie, mamy, mamy dalej kolejny drugi level, więc mamy tak naprawdę trzy levele. I moi drodzy, zobaczcie, jak już wygląda ten typek. Czekajcie, ja spróbuję, ja spróbuję go jeszcze na innym levelu pouderzać. On dalej mnie tutaj próbuje lizać. <laughs> O co chodzi, to ja nie wiem. Mamy rare. On już opluł. Wiecie dlaczego? Bo to już jest taka, to już jest taki stek, który już jest mega spleśniały. I on mnie za każdym razem będzie opluwać. Dostał w łeb kilka razy, ale on tak czy siak mnie chce tutaj opluć, nie? Ale świnia. A co się stanie, gdy ja wejdę teraz na minigame? To jest to samo. To jest wszystko to samo. Dobra, więc ja z tego wychodzę.
Jestem właśnie na Akropolu w Atenach.
Musi być chyba gorąco. Od Unknown. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. I mamy, moi drodzy, tutaj kolejne. Patrzcie, mamy, mamy bombę, nie? Mamy bombę, więc korzystamy z bomby. Hej. A mamy pięć! Możemy mu zęby wyrwać. Okej, używam, używam, moi drodzy, teraz wałka do ciasta, nie? Dwa noże. I zawsze się pojawia kolejny, a my musimy dojść do tego, żeby się już żaden chyba nie pojawiał, prawda? Moi drodzy, <laughs> nie wiem dlaczego to również jest z krwi, ale wydaje mi się, że będziemy mu coś grzebali w buzi. Dokładnie, nie?
I jeszcze ta muzyczka tutaj jaka leci, nie? Przecież to już jest mega creepy. Że mu chcemy wyrwać język. No, moi drodzy, ostatnio wyrywamy mu zęby. Czy jesteście na, na, czy jesteście na to gotowi? Zostaw koniecznie łapkę w górę. Tu jest w ogóle jeszcze trucizna. I to jest chyba właśnie to, nie. Ja myślałem, że my mu zęby wyrwiemy, a jednak nie. Zapomniałem, że ma słuchawki, a ja zatykam sobie uszy, bo nie, nie umiem tego słuchać. Co się stanie, gdy ja mu dam truciznę? To nic się nie dzieje, bo mogę wybrać tylko i wyłącznie albo bombę właśnie, albo wałek do ciasta. Niestety to nie działa. Nie mogę tutaj nijak kliknąć, żeby wziąć tą truciznę, abym ją strasznie chciał wziąć. Level switcher, możemy wrócić. I tak dalej, i tak dalej. W ogóle tu jest, tutaj powinno być pięć animacji. O, pojawiło się coś nowego. Tutaj mamy cztery, pięć, pięć. Coś się nowego. Ej, nowe się pojawiło! Czekaj, to, to już mieliśmy. To już też mieliśmy. Później ten palnik też już mieliśmy. Ej. Opalamy go. I następnie, moi drodzy, wybieramy, wiecie co wybieramy? Ej. Piri piri, do oka, ale pojawiło się nowe. Widzicie, możemy go znowu ciągnąć za język, bądź też tym razem wyciągniemy mu... Zbugowało się coś. Coś się zbugowało. Medium. Animation, patrz. O, teraz zadziałało. Ale na pierwszym levelu to się nie pojawiło. Tutaj coś się zbugowało, a też niby powinno być, widzicie? Ale to jest zbugowane. Dobra, ostatnie tu, cyk, pyk. Tutaj się, w ogóle mi jedno teraz zniknęło. Nie wiem, czy w ogóle wy to widzicie. Ale tutaj też coś powinno być. To właśnie do, do zębów. I nic nie działa. Nie wiem dlaczego. No dobra, nie da się już nic z nim zrobić. Jak sami widzicie, moi drodzy, Charlie the Steak zawsze z nami jest i będzie. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Charlie the Steak podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!